Cześć, witam was serdecznie, ja jestem Yoshi, a to są wyniki konkursu na trzy razy PaySafeCard, które były sponsorowane przez stronę gamehag kropka com. E, no i cóż, zaraz przystąpimy do wyników. E, ja mam taką stronkę, tutaj wszystko będę nagrywał bez cięcia, żeby później nie było, że what the fuck ustawiane i w ogóle. Mam tutaj stronkę, która służy właśnie do losowania i zaraz tutaj zrobię takie, wiecie, tutaj, ym, tutaj wjedziemy w ekran i pokażę wam wszystko. E, tak czy siak chciałem na początku, że tak powiem, podziękować, że aż tyle osób wzięło udział w konkursiku. No w sumie było o co walczyć, e, więc wylosujemy trzy osoby, które tego PaySafeCarda dostaną. A co do odbioru, to jeśli wygracie, jeśli jesteście wygranymi, e, skonsultujcie się ze mną na fanpage'u, link macie w opisie, e, no i tam już się ogadamy, zrobimy jakąś tam weryfikację i, i to wszystko, więc... Więc no, dobra, więc nie przedłużając, ja tutaj tak was wezmę tylko. Mam nadzieję, że wszystko będzie widać. O kurwa, leci. <laughs> Tutaj, no, tak jak mówię, bez cięć będę to cisnął, bo stwierdzam, że, że tak będzie najlepiej, że będzie najuczciwiej, tak chyba mi się wydaje. Mam nadzieję, że wszystko będzie widać. Mam nadzieję, że wszystko będzie widać. Tu zrobimy tak, i tak, i tak. Nie, chyba nie łapie mi ostrości. Chyba nie łapie mi ostrości, ale tak czy siak postaram się, żeby było widać. Tak czy siak ładujemy komentarze. Tutaj mamy... O, dobra, teraz jest git. I teraz damy random winner. Wybieramy randomowego winnera numer jeden i uwaga, Wiktor Chmiel. Nick Wiktor W. Więc Wiktorze, zgłoś się ze mną, e, z, <laughs> zgłoś się do mnie na fanpage'u. E, jeśli się nie zgłosisz, ja się skontaktuję na dniach z tobą, ale najlepiej jakbyś się zgłosił, bo ostatnio jestem ostro zarobiony. E, tak czy siak, proszę tutaj e, nick zwycięzcy. Raz jeszcze gratuluję, gratuluję, PaySafeCard dwadzieścia złotych ląduje w twoje łapki. Teraz wybieramy kolejną osobę. Jest to Kamil Kowalski, e, nick na GameHagu e, Kamciol trzysta sześćdziesiąt. E, gratuluję Ci bardzo serdecznie. Zgłoś się też do mnie na fanpage'u e, właśnie po PaySafeCardzika. No i ostatnia osoba. Uwaga, S B Q. E, aha, to no, prosiłem, żeby podać mi niki na GameHagu. A ty napisałeś, że, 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 że włącznik internetu na czole. <laughs> Bo, więc no cóż, niestety ci nie mogę tego zaliczyć, bo tak jak mówiłem, trzeba podać nick, nick na GameHagu, więc no, no cóż. Dobra, kolejna osoba to, uwaga, E, Smok sześć V, e, nick e, Unsite, pozdro, więc e, Smoku, zgłoś się do mnie na fanpage'u, e, wówczas się dogadamy. No, więc tutaj was biorę z powrotem. Tu, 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 tu. Wszystko mówię bez cięcia, cisnę, żeby nie było, że jestem nieuczciwy youtuber. Okłamuję i okradam swoich widzów. Wszystko robię dla, dla pieniędzy. O Jezu, tutaj zoomowało mnie za bardzo. Dobra, więc w sumie co, no to są wyniki. Kolejne konkursy możliwe, że, że pojawią się. Wbijajcie na stronę gamehag kropka com. Link znajdziecie w opisie, zarejestrujcie się z mojego reflinka, to w, wie, wie, wiecie, pieniądz. O, nauczyłem się w ogóle... Nauczyłem, <laughs> nauczyłem się, kurde, strzelać, strzelać palcami do Polaków. Dobra, więc raz jeszcze wam dziękuję, zwycięzcom gratuluję. Zgłoście się do mnie na fanpage'u, napiszcie swój nick, przystąpimy do weryfikacji. Będzie ona, ym, że tak powiem, nie do podrobienia, bo... No bo tak, bo nie do podrobienia i tyle. Nie będzie się dało jakby mnie wciula zrobić, bo będzie to dość mocna weryfikacja, więc nawet <laughs> nie próbujcie. E, tak czy siak, ja się z wami żegnam, dziękuję za udział w konkursie. No i tak jak mówię, zapraszam na stronę gamehag kropka com, która sponsorowała te PaySafeCardziki. Jeśli oczywiście będziecie chcieli, jeśli oczywiście będzie większa aktywność na stronie i w ogóle, e, to zrobimy taki kolejny konkursik. Raz jeszcze dzięki i cześć!